Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Komentarz do Ewangelii z drugiej niedzieli po Narodzeniu Pańskim. Jesteśmy w roku C, a tak czy inaczej jest to Ewangelia ze świętego Jana, prolog Jana. Posłuchajmy go. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełny łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach. Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez, y, za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Moi kochani, mamy bardzo bogaty tekst. To są pierwsze osiemnaście rozdziałów y, pierwszego rozdziału świętego, osiemnaście wersetów, przepraszam, y, Ewangelii Jana. Y, to jest taki tekst bardzo bogaty, trudny i no, nośny. Ja tutaj wydobędę takie tylko parę myśli dzisiaj z tego tekstu dla nas. Jest to oczywiście tekst, który nam ukazuje prawdę, objawia prawdę o wcieleniu Syna Bożego. Czyli druga osoba boska staje się człowiekiem, tak? Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, tak? Mówimy o tej boskości Słowa Bożego, ma naturę boską i on, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Ciałem, czyli człowiekiem. I tutaj mamy taką główną prawdę, którą warto sobie też przytaczać, przypominać, gdy chodzi o osobę Jezusa, bo to przecież On, o nim to mowa, Syn Boży stając się człowiekiem, jest Jezusem Chrystusem. To jest to, że jest prawdziwym Bogiem, co tutaj widzieliśmy, i prawdziwym człowiekiem, tak? I to jest jakby dwa w jednym, jak to mówię czasami młodzieży, czy dzieciom, jak ich uczę, że, że jest i prawdziwym Bogiem, czyli jest w stanie nas zbawić, ma boskie moce, boskie tutaj prerogatywy, no właśnie jest nieogarniony, a zarazem jest człowiekiem, jest jednym z nas, ma naturę ludzką, nas rozumie, komunikuje się z nami, Przeżywa to, co my. To jest niezwykła sprawa. Tego nie było nigdy w historii. Ten tekst poniekąd mówiący o, o przyjściu Syna Bożego, drugiej osoby boskiej na ziemię, jest po prostu przełomowy. Tego nie było nigdy w historii. To też jest taka kolejna taka prawda, że ludzie zawsze szukali Boga, jakoś do Niego dążyli, chcieli do Niego się dostać, czasami przez jakąś, nie wiem, bycie takim perfekcyjnym, moralnie idealnym, bez skazy, bez grzechu i tak dalej, próbowali to zdobywać, albo jakieś inne jakieś rytuały, tak, jakieś rytuały, jakieś praktyki, jakąś wiedzę, gnozę, którą mieli osiągnąć. Ludzie przez setki lat, chyba zawsze po prostu chcieli jakoś sięgnąć nieba i nigdy im się tego nie udawało, czegoś nie, te próby spali, spaliły na panewce, albo były jakieś takie nieudane, albo nawet wręcz śmieszne, komiczne, czy tragiczne nawet. I coś, dzieje się coś niezwykłego. To Bóg przychodzi do nas. To Bóg się do nas zniża. Nam to ciężko w to uwierzyć. To jest, to jest ciężkie do pojęcia. Łatwiej nam jakby przyjąć koncepcję, ja się wspinam na, tą, na ten szczyt i chcę dosięgnąć tego Boga. Łatwiej nam to zrozumieć i ciągle my chcemy, nawet jako chrześcijanie, ciągle się staramy, ciągle próbujemy tutaj, wiecie, zasłużyć na, na jakąś miłość, przychylność Boga, bliskość Boga, tak się do Niego zbliżyć. Właśnie, nie? Zamiast po prostu przyjąć tego, który już jest, który przyszedł do nas, zniżył się, zechciał być jednym z nas i trzeba go po prostu przyjąć, jakby pogodzić się z tym. Wiemy, że no właśnie to jest bardzo trudne wbrew pozorom, nawet ciągle dla nas, to dopiero dla tych Żydów tutaj właśnie, że przyszło do swojej własności, a swojego nie przyjęli, tak? Niby zapowiadanym przez proroków w narodzie żydowskim, tak? Tyle lat ten naród przygotowywany na przyjście Mesjasza, a jednak takiego Mesjasza no nie mogli pojąć, bo to rzeczywiście jest, rzeczywiście jest trudne do pojęcia. No my jesteśmy mądrzejsi, powinniśmy tutaj już yy, yy, no być bardziej otwarci, tak? Yy, yy, więc taka, taka bardzo też piękna prawda, że Bóg przyszedł do człowieka. Nie musimy się wspinać, starać, sprężać, po prostu On jest obok. On jest obok, już jest, jest wśród nas i pozostał, pozostanie z nami, tak? Ten tekst także oczywiście pokazuje, że Jezus jest w centrum, jakby, jakby Chrystus jest w centrum tego tekstu i w ogóle on mówi ten tekst, że Chrystus jest w centrum w ogóle wszechświata, tak? Przez Niego wszystko się stało, co się stało. Bóg przez Chrystusa jakby stwarza świat. On jest światłością, tak? On jest światłością. To nam już pokazuje troszkę właśnie, że ten Syn Boży, który przychodzi, działa, jest aktywny. Tutaj jest to stworzenie świata, tu jest tą światłością. Co to oznacza światłość? Tutaj mamy też, że na początku, tak?
W nim było życie, a życie było światłością, a światłość w ciemności świeci. I ciemność jej nie ogarnęła. Światłość to znaczy, że on, tak jak mamy zresztą światło, nie wiem, w jakimś ciemnym pokoju, włączymy światło i nagle wszystko widzimy. Tak? Wszystko, a tutaj jest jakiś stołek, tutaj jest wersalka, tu jakieś komoda, tutaj łóżko i tak dalej, i tak dalej. I tak, czy jakieś poznanie, tak? Nagle widzę, nagle już wiem, gdzie co jest. I tu tak samo, światłość jest rodzajem poznania. Chrystus przynosi światłość, poznanie, poznanie Ojca. On w pełni jakby daje nam poznanie Ojca. Tutaj mamy też ostatnie zdanie. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony mój, który jest w łonie Ojca, On im pouczył, tak? On nas nauczył. Nauczył nas Ojca, nauczył nas woli Ojca, jaka jest wola Ojca, co Ojciec chce. On nam pozn- dał poznać drogę do, do prawdziwego życia, tak? Też do życia wiecznego. On jest życiem wiecznym dla nas. Nie? Ale wspomniałem jeszcze, wrócę do tego, On jest też w centrum. To też jest takie bardzo istotne, że Jezus też chce być centrum naszego życia. Wiele razy o tym wam tutaj mówiłem w tych komentarzach. To wychodzi ciągle gdzieś w Ewangelii, zwłaszcza w Ewangelii Świętego Jana, gdzie jakby Jezus chce być centrum, chce, żeby w Niego uwierzono. Tak? To jest jakby główny temat Ewangelii Jana, już tutaj zaznaczony na początku tej Ewangelii. Bo przez Niego przychodzi zbawienie. Nie? On jest centrum. Tu też to słowo logos nam troszkę może pomóc, nie? Bo to słowo logos, my go też gdzieś tam ciągle stosujemy, to ciekawe, w różnych naszych polskich wyrazach, zwłaszcza na przykład, nie wiem, biologia, tak? Logia, to jest to, to słowo, to jest, yy, yy, czyli nauka, to jest nauka. Logos znaczy słowo, to znaczy też nauka, znaczy wiedza. Jezus jest tą mądrością. Dzisiaj zauważcie w pierwszym czytaniu, jak weźmy całość liturgii, będzie o mądrości. To Jezus jest tą mądrością. Nie, On jest tym, tą mądrością daną człowiekowi. Nie ma większej mądrości. On jest takim tym słowem od Boga, tak? Czyli największą nauką od Boga, pełną nauką, nie? No, no Bóg ma pełną wiedzę, dobrą wiedzę, taką, która, która jest prawdziwą, nie, niezafałszowaną, nie, nie jakąś niepełną. On ma całkowitą wiedzę i On przychodzi do nas, tak? On jest, on chce jakby, on jest tym, który jakby jest takim, jakby to powiedzieć, ym, ym, źródłem, tak? Z niego wszystko wypływa, nie? Wszystko jakby od niego bierze początek, tak? On jest takim ziarnem, który jak wsieje się w ziemię, on będzie się rozwijał, tak? On będzie się, się rozprzestrzeniał. Jest jak, jak, jak zaczyn właśnie, teraz nie stosujemy tego tak często, ale właśnie dla jakiegoś ciasta i on zakwasi wszystko, tak? On jest tym właśnie takim, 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 taką energią, która, która jak się tutaj znajdzie dobry grunt, to ona się rozwinie, da życie, tak? Coś takiego. Jest, jest, Jezus jest centrum wszechświata.
Centrum naszego życia, centrum historii, centrum kosmosu, centrum y, y, prawdziwej moralności, tak? Wszystkiego. Nie? To tak ciężko nam to może to pojąć, ale to też nam jakby nas zachęca, by na nim budować, by, by z niego czerpać, tak? By, by Chrystus był też naszym centrum. Ba- bardzo istotne, no nie? Bo on był naszym centrum. Bo cały czas idea pewna polega na tym, którą już tutaj wspomniałem, że On przyszedł do nas, jest bardzo blisko i jest, tylko dać im poprowadzić, jest takim przewodnikiem, pośrednikiem między nami a Bogiem. Też tak się mówi, może trochę mało o tym, nawet czasami o Maryi mówimy, pośredniczka łask i tak dalej, tak, ale On jest pierwszym pośrednikiem, On, On nas prowadza do nieba, On jakby przychodzi z nieba, wyciąga rękę, mówi, chodź, ja ci zaprowadzę teraz do nieba. Żyj, ja jestem tą drogą, zresztą Jezus samo to powie o sobie, jestem drogą, prawdą i życiem. Ja cię przeprowadzę do nieba. Utrzymać się Go, tak można powiedzieć takie trzy proste elementy. To znaczy przyjmować Go w sakramentach, zwłaszcza w Eucharystii, kiedy Go przyjmujemy bezpośrednio do serca Jezusa. Nie? To, to przeżywać to głęboko, te sakramenty z wiarą. Dwa, Słowo Boże, czyli słuchać Jego nauki, Jego słuchajcie. Sam Ojciec powie na przemienieniu, podczas przemienienia, Jego słuchajcie. Nie? Tak, w ten sposób przyjmujemy Chrystusa. Tak? Nie? Jego słuchajcie, słuchajcie Jego nauki. Trzy, to jest życie tak jak On, naśladowanie Go. Tak? Możemy naśladować Chrystusa, bo On nas naśladuje. On przyszedł do nas, pokazał nam, jak teraz żyć, jak teraz żyć. Chodzi po tej ziemi. Mamy zapis w Ewangeliach, czy też troszeczkę też w listach, czy, czy w Nowym Testamencie generalnie o Jezusie. Wiemy, wiemy, co robić, wiemy, co robić. Moi kochani, zapraszam was, byśmy na nowo odkryli Chrystusa, ucieszyli się tą niezwykłą prawdą, na nowo, taką, tak na świeżo, tą prawdą, że Bóg przyszedł do nas, zniżył się do nas i, i, i wystarczy Go przyjąć. To jest tak proste, tak może czasami trudne, nie? I, i uwierzyć, że przez Niego po prostu wszystko będzie y, y, ustawione, przemienione, dotknięte, y, wyprowadzone w kierunku prawdy, pełni szczęścia, właściwego życia, pełni życia. Na to was błogosławię, na przyjęcie Chrystusa i czerpanie z Jego mocy. Przede wszystkim to, co tutaj też jest napisane, by, by właśnie na nowo przebóstwić się, stać się dzieckiem Boga, tak? Otrzymać tą łaskę, otrzymać tą łaskę, łaska po łasce, tak? Przez Niego, wszystko przez Niego i dla Niego. Niech yy, błogosławieństwo nam w tym pomaga. Niech nas, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.